No i takie miejsce. Nie? <laughs> Fantastyczne.
Fantastycznie.
No, siema wszystkim.
Witam wszystkich zgromadzonych.
Seba z tej strony, z tej Adi. No.
Tak, kompletnie jesteśmy poza zasięgiem.
Poza zasięgiem rzeczywistości.
Tak.
Uciekliśmy z miasta
I jakiejkolwiek sieci ludzkiej, aplikacji.
i nieludzkiej.
Tak, i nieludzkiej.
No. Seba dzisiaj podjął dobrą decyzję w ogóle, bo postanowił, że nie pojedzie do pracy.
No. Tak, ostateczna decyzja.
I, i czy to jest słuszna decyzja, czy nie, to nie ma znaczenia tak naprawdę.
Nie, nie, nie ma żadnego znaczenia.
Bo pytanie jest ostatecznie, czy jesteś szczęśliwy w tym momencie?
Nie. <laughs> I bardzo szczęśliwy, wręcz muszę powiedzieć, że osiągnąłem stan nieważkości ani zero dotykalności.
Hiperszczęśliwości. No. No i o to, o, o to tutaj chodzi tak naprawdę, nie? Tak sobie pomyślałem, że fajnie było taki filmik nagrać yy, pod tytułem, yy, jak ja wcześniej powiedziałem, że jak to było? Yy, że coś tu, coś tu w powietrzu wisi, coś tu
Aha, właśnie, że, że odnośnie tego, co jak, jak co czujemy, że nie czujemy się jak zwykle, tylko mamy jakieś dziwne przeczucia.
odnośnie tego, co się dzieje teraz, nie? No.
Nie czujemy się jak zwykle kiedyś, tylko no, w ostatnim czasie no, dzieją, dzieje się, jakby wisiało coś w powietrzu, jakby miało coś się zdarzyć.
No, no tak jakby coś wisiało w powietrzu, jakby, no.
Nie czujemy się nie, na pewno nie tak jak zwykle, niepewnie.
Ale zobacz, że przecież y, jakieś rok temu, jakbyśmy sobie zadali takie pytanie, czy coś jest nie tak, to nie, no normalnie, no czasami praca jest, pracy nie ma.
Coś... Nie, no... No normalnie ogólnie czasami było tak, że mieliśmy pieniądze, często ich nie mieliśmy niż mieliśmy.
No.
Ogólnie było to raczej tak normalnie.
I nie było takiego problemu, nie, że o, dzisiaj nie mam kasy, to sobie jutro, jutro albo pojutrze znajdę jakąś robotę, nie ma problemu, nie?
Nie. Tak, nie ma problemu. Niestety teraz jest coś takiego, że problem jest wszędzie. Z każdą rzeczą, z każdymi ludźmi, z każdą aplikacją, z każdym miejscem.
No. Z każdym. Nie, no coś, coś tu jest nie tak. Coś się spierdzieliło, totalnie.
Coś, coś, coś się kompletnie...
E, coś wisi w powietrzu.
Tak.
Dużo ludzi, przecież jak rozmawiamy i pewnie tutaj nie tylko my, ale każdy tak naprawdę, jak się kogoś zapytamy, to każdy powie, że wisi w powietrzu jakaś ciężka sprawa.
Jakaś fama. Tak, coś, coś jest...
Jakby coś się miało wydarzyć złego.
Tak, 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 tak. Nie, nie jest to do końca normalny stan.
No nie, nie.
Intuicja coś podpowiada, że jest coś na rzecz, coś jest nie tak.
Coś na rzeczy.
Jakaś... Wszystko się jakby zmieniło, jakby nie jest taka
No i teraz pytanie.
dziwnie. No, bardzo dziwnie.
No jest dziwnie.
Nie?
I pytanie brzmi, co z tym teraz zrobić? Jak się zachować? Jak, co począć? Czy się tym przejmować, denerwować i stresować? Czy po prostu odpuścić, brać życie takim, jakie jest, szukać okazji, możliwości, ale nie przejmować się, że a, podejmę może złą decyzję, Bo kto wie, czy nie dojdziesz właśnie do czegoś dlatego, że podjąłeś jakąś złą decyzję i nawet jeżeli była zła i zaliczyłeś glebę jakąś, nie wiem, pojechałeś nie tam, gdzie trzeba, dostałeś pracę złą, oszukali cię czy coś, ale zdobyłeś,
Tak, oszukali cię, nie zapłacili, czy tam różne tego typu przykłady, co się dzieją na co dzień, tak?
no, na co dzień.
W milionach razy, w milionach egzemplarzy. Oczywiście tego nigdy nie widzimy, no bo nie jesteśmy w każdej świadomości, nie?
No ale wtedy zdobywasz doświadczenie i możesz następnym razem być mądrzejszy i to doświadczenie może cię uratować w tych ciężkich czasach.
Tak. Tak. I czasami te doświadczenia są bardziej ważne niż te pieniądze, które zdobyliśmy podczas nich, kiedy je wykonywaliśmy. No, zazwyczaj tak się okazuje, czyli
Tak. No my teraz mieliśmy taką sytuację, że mamy tą pracę, nie? Yy, nie wiem, jak ty tam dalej będziesz działał.
tak,
Ja na pewno muszę tutaj wrócić, bo muszę mieć jakąś kasę na poświętach, przetrwać ten ciężki czas chociaż do wiosny, ale też nie wiem, jak to będzie.
tak, tak.
Tak czy inaczej. Yy,
Dobre powiedzenie, tak czy inaczej, tak.
tak czy inaczej, no. Nie, no jest dziw, dziwny czas i instynktownie po prostu czujesz, że chyba przyszedł taki czas ostateczny, gdzie trzeba powrócić do takich pierwotnych instynktów, ale takich zasad bardziej.
<laughs> Dziwny, dziwny czas. No.
Ja mam na myśli zasady pewne, nie? Jakieś takie honorowe zasady, których warto się trzymać, bo mogą uratować teraz nam tyłki. No i takimi zasadami yy, warto się kierować, bo są proste, każdy może je zastosować, nie? Na przykład, co dzisiaj rozmawialiśmy, nie? Że yy, nie miej, yy, nie żałuj tego, co zrobiłeś.
Tak, żeby nigdy nie żałować jednak tego, co się zrobiło, co się nie udało, że co się udało, a nie udało, zawsze coś musi się udać, a nie albo udać. No. Żeby nie żałować w ogóle tego.
No.
No nie być zazdrosnym też o nic.
Nie być zazdrosnym o to, że komuś się udało.
Tak, a na mnie, czy tam na odwrót wobec na przykład jakichś partnerów.
No tak, bo czasami tobie się na przykład uda, ale ktoś będzie...
Tak, tak, tak. I żadnych zazdrości wobec partnerstwa jakiegoś, że ktoś chciał Toma, tamta nie chciała go, a tamta chciała mnie, a nie chciała jednak mnie, a chciała go. Nie, no bo tak można powiedzieć mniej więcej po tym, co, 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 co wszystko.
Nie, no to, to takie...
Nie mieć do tego żadnych, jakby powiedzieć, żadnych, nie przejmować się tym kompletnie.
Kompletnie.
Traktować to jako po prostu grę aktorską doskonałą na przykład. Czy to, czy jest gra aktorska, tak.
No bo po części to wszystko jest gra, nie?
Że,
Nawet Bruce Lee powiedział, że walka, on się odnosił do walki, do walki, ale podejrzewam, że też do życia, że y, życie jest jak walka, tylko że walka na serio, że, że walka jest jak, jak gra, jak zabawa, tylko że zabawa na serio.
mm, tak.
Czyli masz świadomość tego, że bierzesz udział w jakimś cyrku, w jakimś przedstawieniu, w jakimś takim, yy, w jakimś dramacie, w dramie takiej i ty wiesz, że to wszystko jest maskarada, bo ty wiesz o tym, że to wszystko jest beton,
Mm, tak. Tak. Mhm. <laughs> Tak, tak, to jest wszystko maskara nawet, tak, dokładnie, że tak, bo twierdzisz, no bo jesteś w świadomości bycia, wiesz.
ale bierzesz to na serio, no w tym sensie, że Wiesz, że grasz, ale grasz poważnie. Odgrywasz poważnie swoją rolę.
Tak, tak. Rolę, no tak.
I dlatego miejmy no, czasami za poważnie, no.
Może niekiedy nawet za poważnie, że no i to jest ten błąd właśnie, który jest powielany, że to jest tylko przecież film, który kiedyś się i tak skończy, nie?
No. No skończy się, urwie się film i właśnie.
No właśnie. No.
I znowu docieramy do kolejnego takiego punktu, który też mi chodzi po głowie od, od lat tak naprawdę. Co się stanie, jak się film urwie, nie? Czy... Bo tak.
Nie mówię, nie wspominając o butelce, która byłaby pełna od wódki, nie? Bo to nie o to nam chodzi. No, no.
Nie, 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 to nie taki...
Nie w tych czasach, nie w tych czasach.
Nie.
Już w tych czasach wódki się nie pije. No, no, no.
Jest za droga. No, nie, nie, ale tak...
To byłby żart, jakby teraz wódka pojawiła się tutaj przed nami. To byłby...
Patrzcie.
No.
Nie, nie chcę mi się robić cięcia, trzeba było iść do Żabki, wrócić tu... Nie, dobra. E...
Do czego to doszło? Teraz wódki nigdzie nie widać, żadnych butelek.
Jak, wódki nie ma?
Znaczy nie, w sensie mówię, że w ogóle jak chodzimy gdzieś w ogóle tego zauważyłeś?
Aha, że na, na mieście. No.
Jedną właśnie jedną rzecz, co nie zwróciliśmy uwagi.
No.
Praktycznie w ogóle w ostatnim czasie, dłuższym czasie, nie widzę nigdzie alkoholu postawionego.
Hmm.
Ani butelek od piwa, ani wódki, ani butelek od wina, ani nikt, kto koło mnie stoi z piwem, ani nikt koło...
Ty, no tak. Poza kotłownią. Byliśmy na kotłowni?
No poza, poza kotłownią, nie licząc te zero zero, które było pite w ostatnim czasie.
No, no, no. No.
Czyli trochę się zmieniło. Nie ma ze... nawet w ogóle alkoholu. Nie, nie ma kompletnie.
Ty, a może to jest dobrze, że takie rzeczy... Bo zobacz.
No.
Z historii wiemy, że zawsze jak była jakaś katastrofa, jakaś kiepska sytuacja ekonomiczna na świecie i tak dalej, to zawsze jak było źle, to i tak to wychodziło zawsze na dobre.
Tak, tak. Tak. Mhm. No dobra, no to, no to, no, no przeważnie, przeważnie do lepszego prowadziło, no.
Yy, znaczy zawsze, no nie wiem czy zawsze, ale tak mi się wydaje, nie? Że przeważnie yy, do czegoś to lepszego prowadziło. I może teraz te trudne czasy, które nam tak u, uprzykrzają życie, może one też wyprowadzą jakąś część ludzi na przykład, może właśnie z nałogów, bo przestaną pić, bo nie stać na chlanie.
Tak. Tak, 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 że, że, że właśnie przez dostarczenie tam dostanie takich pieniędzy, a ceny są dwukrotnie albo trzykrotnie niekiedy większe, ograniczamy się do podstawowych potrzeb, a nie sięgamy po używki na przykład, bo nie, nie sięgamy, bo nie mamy.
Yy. No, no. No, no.
I to w jakim stopniu działa na tej zasadzie, że dobrze to wpływa, bo nie ma dostępu.
Nie ma, nie ma.
Nikt nie, tego nie... Znaczy przeważnie, no wiadomo, że znajdą się małe osoby tam na jednej palcach ręki, co jeszcze i tak dalej tam odprężają się w ten sposób, ale już ta ilość jest zdecydowanie ograniczona, jakby nie patrzeć, że zastąpiliśmy piwo na przykład normalnym posiłkiem, czy kupieniem zwykłych jajek, czy tam zwykłego chleba, zwykłego wa- warzywa, bardziej kupujemy, kupujemy wszystko to, co potrzebujemy, czyli papier.
No. No tak to wygląda. I może ludzie zaczną teraz bardziej dbać o siebie, oszczędzać pieniądze. Zobacz, co się dzieje. Ty, ale zwróciłeś uwagę na to, co się dzieje? Patrz, mam teraz taki przykład.
Mm.
Jak człowiek jest chory, nie?
Tak.
To ma gorączkę, źle się czuje.
No tak.
Może świat jest chory, może świat ma wirusa i to dosłownie.
Tak.
I może świat teraz walczy z tym wirusem, dlatego jest ciężko.
Dosłownie tego słowa. Tak.
I yy, ja tu mówię, nie, ja nie mówię o tym wirusie, który o wiadomo o czym mowa, tylko mówię o takiej, takiej przenośni, nie?
No tak. Tak.
Że może świat jest chory i trwa walka wewnętrzna w świecie o zdrowie tego świata i może ludzie zaczynają bardziej dbać o siebie, yy,
Tak. Tak. Zaczynają jednak regularnie, zamiast napić się, to wolą coś dobrze zjeść na mieście, że patrzą na coś trochę trenować, trochę patrzeć też pod swoim kątem tego, co robią, że nie robią też rzeczy na siłę, tylko żeby nawet mniej zarobić, a być szczęśliwym w tym, co się robi.
zjeść, no, yy, trenować, dbać o siebie. I zobacz, że takie ograniczenia rządowe, które nam nakazują na przykład, zakazują spotykania się z ludźmi na przykład na jakieś tam święta i tak dalej, to nas ogranicza i nas rozdziela, ale dzięki temu daje nam takie poczucie, że bardziej doceniamy
Zacznijmy. Tak, tak, to rozdziela, tak. Tak, ten kontakt może, no.
ten kontakt, że bardziej chcemy być razem, razem, że to rozdzielenie może zbliżyć.
Tak, bardziej. Tak, tak. Zbliżyć, tak, że, że jednak, że jednak doprowadza to do jakiejś refleksji, jednak później, że myślimy trzeźwiej niż zwykle, nie?
Kto wie, kto wie. No.
Niż, niż to było, nie?
Coś w tym może być.
No i to akurat jest, to akurat w tym, teraz w tym, w tym calu jest duży plus pod tym względem, nie?
No bo tak.
Że, że pod tym względem się zmieniło.
No.
Trochę ludzie się obudzili, o.
To przebudzenie też jest istotne właśnie.
Tro, trochę, trochę obudzenie się, zobaczenie, że jednak większość rzeczy, tak, tak, większość rzeczy, które tak naprawdę na co dzień widzieliśmy, czyli te wszystkie rodziny, domy, samochody, te jakby powiedzieć, te, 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 te wszystkie manikiry, te wszystkie yy, zakłady, usługi, fryzjerstwo, wszystkie salony, wszystko to było złudne, to było, to jest wszystko tak jakby makieta, która w środku jest pusta.
Takie, takie przetrzeźwienie ludzi. No. Taka fasada. No. No.
Bo tak naprawdę jak doszukamy się tego, co tam się znajduje, jakie tam są czynniki, które są negatywne, są prawie wszystkie <laughs> negatywne, a jeden jest tylko taki, że po prostu makieta ma dom, samochód i, i tą drugą osobę, a w środku wszystko jest zjedzone jak grzyb, który jest na wilgoci, w środku, który go skrajamy i jest przeżarty przez mrówki.
Mhm. No bo zobacz nawet, nawet zobacz na ziemię. E, tak mi się obraz pojawił w głowie, że jak, znaczy ogólnie, na przykład jesteśmy teraz w lesie, nie? I widzimy proste rzeczy. Widzimy jakieś kształty, nie wiem, liście, gałęzie, drzewa, korzenie, nie? Ale wiemy, że to jest prawdziwe. Że to drzewo tu stoi, że to jest drzewo, że to jest liść, gałąź, że tam sobie zwierzątko biega.
Tak.
I to nam daje takie poczucie spokoju też, ale
To drzewo oddycha, ale nie mówi, ale dzięki temu też jest o wiele bardziej przyjemne niż osoba.
tak, ale do czego zmierzam? Zobacz, do czego zmierzam, że y, wiemy, że to, co tu jest, jest prawdziwe, tak?
Prawdziwe, w zupełności. W stu procentach.
A zobacz, że wszystko to, co się dzieje w mieście, reklamy, jakieś billboardy, ludzie udający, szczęśliwi ludzie, trzymający się za rękę.
Tak. Samochody. Tak, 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 tak. Za rękę, uśmiechy, całusy, które są dawane przed sklepem, czy po sklepie, czy przed jakimś powrotem do domu.
I może to daje nam, tak. I zobacz, I może
Wszystko teatr marionetek, które są tak naprawdę wypchane słomą.
teatr. I teraz zobacz, że może to sprawia, że dostajemy tyle bodźców i może to nas męczy dlatego, że my sobie myślimy, kurde, ale jak to możliwe? Przecież to nie może być prawda. I człowiek się zastanawia, dlaczego ktoś ma, dlaczego ktoś jest szczęśliwy, a ja nie jestem.
No, no, no.
A może, może te, że to jest jedno wielkie kłamstwo, oszustwo, maskarada,
Ale teraz, teraz wiemy wszystko. Po prostu, po prostu jedno wielkie kłamstwo. Oszustwo. Tak, do, dokładnie o to chodzi. Czyli doszliśmy do konsensusu. To jest jedno wielkie oszustwo, makieta, czyli makieta wypchana po prostu trocinami, trocinami, pustką zupełną, czyli tak naprawdę osoby, które niekiedy żyją samotnie, ale żyją w prawdzie, są o wiele bardziej, większość mają więcej cech szczęśliwszych i pozytywniejszych.
dramat. Aha. No. Szczęśliwsi są. Więcej spokoju.
Wiadomo, że nie są idealnie szczęśliwi, ale wiadomo, że każdy ma swoje zwątpienia i gorsze dni, ale są zdecydowanie szczęśliwsi niż ci, co niby teoretycznie są, mają wszystko.
No.
Dom, samochód i kredyty i, i niby i żony, które tak naprawdę te żony są w innych domach i robią różne rzeczy, o których o nich nie wiedzą, a może nawet nie chcą wiedzieć, albo i wiedzą i to akceptują.
Tak. I tylko po to, żeby na pokaz dać. No. I zezwalają na to. Jedna osoba i druga, czasami oboje zezwalają na to, wiedzą, że jeden drugiego zdradza, ale przecież co powiedzą sąsiedzi, przecież musimy udawać szczęśliwą rodzinkę dalej.
Tak, tak, oboje. Tak, tak, tak. Tak, tak. No, no. Jak będzie niedziela, to, to pójdziemy razem do kościoła, a po kościele zjemy rosołek.
No, no. Tak.
Tak jak porządna Polska.
A po rosołku trzeba sobie skoczyć do gardeł, nie?
No tak, tak, tak.
Bo inaczej się nie da.
Tak, tak. A po, po wolnym czasie, kiedy pracujemy i jesteśmy pogrążeni w jakiś, z pełną mamy sytuację, że nie mamy czasu, znajdziemy godzinę na to, żeby, albo ktoś znajdzie godzinę na to, żeby drugą osobę zdradzić nawet bez wiedzy.
Tak.
I udawać po prostu, że wszystko było normalnie.
Bez wiedzy. Jaka to jest maskarada, to jest...
Jak dobrze, że my nie bierzemy w tym udziału. Jak dobrze, że my nie bierzemy.
I ja nie chcę, ja nie chcę, ja wolę być...
I ja też nie chcę. Tak, tak.
Sytuacja jest taka, ja nie jestem sam. Mam y, bardzo fajną osobę w swoim życiu, bardzo mi bliską. Y, uważam, że jestem bardzo, bardzo, mam dużo szczęścia, że taką osobę poznałem. Jest to dobra dziewczyna, uczynna, uczciwa, honorowa i nawet nie oczekiwał, nie oczekuję niczego więcej.
No tak.
Poza tym, tyle tylko, że jest daleko i ciężko mi czasami.
Ale i tak masz z nią kontakt i to jest najważniejsze.
Tak.
Ale prawdziwy.
I pozdrawiam Ciebie, Justynko.
Ale prawdziwy, ale prawdziwy.
E, wysyłam Tobie serduszko, dużo, dużo serduszka. Pamiętaj, nawet jak jestem tutaj, bo jestem tutaj teraz z Tobą w lesie, nie?
I przynajmniej o tym wiemy.
Ale tak naprawdę jestem myślami z Tobą, więc się nie martw. Jest dobrze.
Ja też poznałem tam jedną osobę, ale dam sobie czas, dobrze spędzam. W tej sytuacji, jakiej jestem, tak jest dobrze.
No.
Jest nie, przynajmniej wiadomo, że nikt nikogo nie oszukuje, nikt nie jest wobec siebie nie taki.
Jest dobrze. I właśnie dlaczego, dlaczego o tym wspomniałem, bo e, Oboje wiemy, i ja, i moja dziewczyna, oboje wiemy, że nie jesteśmy doskonali. Że są pewne nieścisłości, jakieś tam niezgody, jakieś tam różnice poglądów, tego typu rzeczy.
Tak. Tak, tak. Zawsze tak coś takiego będzie. Zawsze coś takiego będzie, niestety trzeba to zaakceptować.
Ale co jest tu piękne? Że zarówno kiedy ja miałem problem, bardzo mi pomogła i tak samo kiedy ktoś inny ma problem, ja staram się też komuś pomóc na tyle mogę, bo żyjemy w prawdzie, uczciwie mówimy, jaka jest sytuacja.
Komu tak. Tak.
Mam coś, czegoś nie mam, potrzebuję pomocy albo jej nie potrzebuję.
Tak. Mam zwątpienie, mam gorszy dzień, może coś mi pomożesz, ale pomoże.
Na przykład.
Mam jakiś problem, że potrzebowałbym na to, ale ona pomimo tego, że tak, a nie udawanie, że tak jak w większości w dzisiejszych czasach, to też ważny aspekt, musimy być idealni, bo inni nas nie zaakceptują.
A nie udawanie, że jest dobrze. No.
A właśnie dlaczego?
Tak.
Powinniśmy być normalni i prawdziwi i w dupie mieć wszystko to, co inni mają na myśli. Bo tak naprawdę powinniśmy się być prawdziwi w tym, co zrobimy.
Prawdziwi, bo tak naprawdę żyjąc według zasad innych ludzi, jedy, jedy, jedyne co jesteśmy pewni, to że nigdy nie będziemy żyli według własnych zasad.
Tak. Tak. Tak.
Bo ilu ludzi, tyle zasad.
Tak, tak. Czyli musimy być pewni tego, co my chcemy. Co to?
Lepiej jest zrobić w życiu to, o czym marzysz, czego pragniesz, co czujesz, że jest dla ciebie ważne i nie żałować nawet jak się nie uda.
Tak. Nawet jak się nie uda. Ale pójść swoją drogą, pójść swoją drogą i zadecydować.
Niż całe życie, tak, pójść swoją drogą. Niż, niż przeżyć życie jak niewolnik i żałować, że się nie spróbowało.
No. Tak. Nikt, dokładnie. I, i żałować, że się nie zerwało tego, bo później powiedzienie się za parę, za rok, może dwa, okazałoby się, że zupełna, kompletna droga stracona, lata dwa poszły, pieniądze były jakie były, ale one by też by były gdzie indziej, bo byłyby i tak mniejszych by nie było, przypuśćmy, a dałoby się żyć, a powiedzielibyśmy sobie, że nie spróbowaliśmy czegoś, co mogło być lżej, a byłoby zupełnie inaczej.
No. Tak. No. No i tutaj też wchodzi taki kolejny temat, który może innym razem rozwiniemy, ale temat właśnie tego off-roadu, czyli takiego życia, życia poza kolejnami schematów myślowych ludzi, jakichś stereotypów, że, że coś trzeba, bo skoro większość coś robi, to większość ma rację.
Tak, tak, tak.
Nie, większość nie zawsze ma rację.
Właśnie, właśnie, że, że, że nikt tak naprawdę w czyichś butach nie chodził. Każdy ma te swoje doświadczenia, no i nie, nie każdy może być w danym momencie, bo nie każdy ma taką sytuację w danym momencie, jaką ma.
No.
Nie jest od tego zależne to, że...
Nie można mierzyć ludzi tą samą miarą.
Tak, tak, dokładnie. Trzeba wysłuchać, trzeba próbować pomóc w razie możliwości i spróbować zrozumieć, spróbować.
Zrozumieć.
Może niekiedy nie każdemu się to uda, bo nawet każdemu się może nie udać coś takiego zrozumieć, ale próbować być takim fair i próbować, żeby jednak tak, żeby jednak się zachować no, z taką ludz, ludzką, ludzkim podejściem do kogoś, że jednak postawić się w jego sytuacji, pomyśleć sobie może o jak, jakby to było, gdyby być w tej sytuacji i dojść do pewnych refleksji, że jednak byłoby to zupełnie inaczej niż jak, w jakiejś jest sytuacji w danym momencie.
No każdemu. Wobec siebie, wobec innych.
Nie?
No, no.
To jest ważna sprawa, bardzo ważna sprawa.
To jest bardzo ważna sprawa.
No.
Ja uważam, że... I to jest taki mój po prostu pogląd na to wszystko.
Uważam, że nawet jeżeli się mylę, to mam prawo się mylić, ale uważam tak, że nie potrzebujemy, żaden z nas, nikt z nas nie potrzebuje tego, aby ktokolwiek nam mówił, co mamy robić, po co mamy robić, gdzie, jak, czym, z kim, dlatego że my wewnętrz, wewnętrznie czujemy, mamy taki kompas, serce.
Tak. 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 Czujemy, czy w ogóle... Tak, tak, tak. Czy w ogóle my pasujemy, czy kompletnie nie pasujemy do danych miejsc.
Em- Każdy z nas w środku wie, co jest dobre, a co złe, instynktownie.
Tak.
I jeżeli żyjemy według jakichś zasad, które powiedzmy czasem mogą pomóc, na przykład jakaś dyscyplina, nie wiem, idziesz do nowej pracy, masz jakieś zasady, coś musisz wykonać i tak dalej, nie?
Tak, tak. Tak, jakiś...
I okej, przez pewien czas to może być dobre, ale na dłuższą metę możesz z tego nie skorzystać na tyle, na ile powinieneś, bo możesz napotkać na skrzyżowanie i nie będziesz wiedział, że masz inne opcje wyboru, bo masz klapki na oczach.
Tak. Tak.
A jak wyjdziesz z tych kolejn, wiesz, co z nich wyskoczysz,
Tak, tak. Tak. I zaczniesz coś zupełnie innego.
to bez względu na to, dokąd idziesz, w którymkolwiek kierunku zmierzasz, idziesz we właściwą stronę, bo idziesz w kierunku tego, co czujesz, wewnętrznego kompasu i tego, co y, jest prawdą.
To. Tak. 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 Tak, tego, co jest prawdą.
Idziesz w stronę własnej prawdy, swoich pasji, swoich marzeń, swojego szczęścia.
Prawdy, dokładnie. Tak, tego, co swojego szczęścia, dokładnie.
Bo sensem życia jest właśnie szczęście. Ja do tego też dotarłem niedawno, na poprzednim chyba filmiku o tym mówiłem, że fundamentalnie jakbyś sprowadził cokolwiek byś w życiu nie robił do y, takiego punktu, gdzie zdajesz sobie sprawę, dlaczego ty to robisz w ogóle, to bez względu na to, co robisz, robisz to, bo chcesz być szczęśliwy. Nawet jak robisz coś dla kogoś, to robisz to dlatego, że chcesz, żeby on był szczęśliwy, ale co ci to daje?
Tak. No tak.
Wtedy ty jesteś szczęśliwy.
No. No tak, no tak.
Więc cokolwiek byś nie robił, robisz dla szczęścia.
Nawet twierdząc, że teraz, jeżeli dokonałem tego wyboru przykładowo, że jednak nie będę pracował w tej pracy, w której pracuję, nie twierdzę, że następną drogą, którą wybiorę, będzie to droga prawidłowa i ona będzie wysłana różami, bo pewnie nie będzie, tego zdajemy sobie sprawę, ale być może okaże się tą drogą właściwą, która będzie praktycznie w większości aspektach i plusach będzie zdecydowanie właściwszą niż tą, którą w danym momencie prowadzę.
No. No. To wiesz, to może być zły wybór ekonomicznie dla ciebie, ale może dać ci więcej szczęścia, bo czasami biedak z kijem i plecakiem na barkach, yy, wędrujący lasem jest szczęśliwszy, o wiele szczęśliwszy niż przedsiębiorca, który ma do wypełnienia dwanaście tysięcy stron yy, jakichś dokumentów dzisiaj.
Mhm. Tak. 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 A oprócz tego w domu żonę, która choruje na raka na przykład.
Na przykład.
Na przykład.
O, to ta sytuacja też.
Albo żonę, która przychodzi do domu, a ona zdradza go na lewo i na prawo, a dalej się kamufluje tym, że ona tego nie robi.
No.
A takich sytuacji jest dookoła nas miliony. Miliony. Tylko tego o tym nie wiemy, no bo wiadomo.
Miliony.
No,
I co byśmy powiedzieli tak na zakończenie właściwie, bo już się robi ciemno, trzeba będzie wyjść z tego lasu, ale jest pięknie w ogóle, taka mgła klimatowa.
no tak. Pięknie, super, zupełnie inny.
No.
Ja tak planuję, że dzisiaj wieczorem, można, ja mam ten, latarkę tą, ta, no tą Na w góry, znaczy, no, wejść w las i pójść po prostu ileś czasu.
Latarka? Taka na, na czółko. No.
Po prostu.
A to nie wiem, zobaczymy. Może się uda. Trip leśny, nocny, zobaczymy.
Zupełny, zupełnie inny rodzaj spędzania czasu.
No.
Zupełnie.
Pomyślimy, pomyślimy.
Nie jest to głupie, nie?
No nie jest to głupie.
No.
Yy, bo mam mało tej karty pamięci i trzeba, ale to tak na zakończenie, co byśmy powiedzieli.
Aha, no dobra. To tak.
Ja bym powiedział tak.
Co byś... Przede wszystkim.
Bądźmy szczerzy wobec siebie, uczciwi wobec siebie i innych.
Tak.
Yy, róbmy to, co czujemy, że powinniśmy robić. Bądźmy tu i teraz, w tej chwili uważnie obserwujmy, co się dzieje. Nie dawajmy się wkręcić w jakieś cyrki, w jakieś yy, stronniczności.
Tak.
Yy, nie bądźmy zazdrośni.
Yy... Tak, tak.
Yy, nie bądźmy, nie żałujmy tego, co zrobiliśmy. Doceniajmy to, co mamy. Doceniajmy bliskich, swoje życie, zdrowie i...
I przede wszystkim też właśnie jedna ważna cecha tego, co często ja się gubiłem i wielu ludzi się gubi na tym, że musimy mieć czas, naprawdę musimy mieć czas, żeby wyciszyć się od codzienności, od czynników zewnętrznych typu telewizja, telefon, dom, mieszkanie, nawet dziennie taką refleksję, pójść do lasu, pójść spacerem nad morze, nawet w ten okres, który teraz jest teraz gdziekolwiek, żebyśmy mogli tak naprawdę pomyśleć o tym, co my mamy w głębi, a nie żebyśmy byli zakłócani przez te czynniki, które na co dzień nas gryzą, czyli praca, środowisko, które na co dzień się spotykamy, telefony, messengery, whatsappy, wszystkie informacje napływające na aplikacje.
Mhm. Tak. No. Żeby mieć te piętnaście minut nawet dla siebie dziennie. Nawet. Telefony, ciągle jakieś problemy. No.
Musimy to zamknąć, wyłączyć, niekiedy wyłączyć, tak, żeby zupełnie się wyciszyć, żeby nie mieć, nie mieć żadnych czynników oprócz tych, które teraz doświadczamy w danym momencie.
Czyli zadbajmy o siebie, o swój czas, o swoje zdrowie psychiczne. Odciąć. Po prostu się, po prostu się wylogować.
Bo niekiedy doświadczamy, że nawet najdroższe jedzenie w najlepszej restauracji w Londynie nie będzie takim wspaniałym doświadczeniem, jak pójście nad morze i spędzenie go albo z osobą, która w milczeniu posiedzimy z nią, albo pogadamy i wyciszymy zupełnie swoje relacje.
No.
Nie mamy żadnych negatywnych bodźców zewnętrznych. To jest bardzo ważny aspekt.
Bardzo ważne.
Bardzo ważny. To reszta to jest tylko dodatki, ale to jest bardzo ważne, żeby właśnie nie dać się, jakby to powiedzieć, tymi czynnikami, żeby mieć tą stabilność emocjonalną.
Tak.
To jest teraz na dzień dzisiejszy.
Tak jest. No i z takim optymistycznym akcentem żegnamy Was dzisiaj. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Fajnie było tak pogadać. Fajnie było tak częściej sobie właśnie nawet przy jakimś ognisku usiąść, właśnie pofilozofować, poprzemyślać pewne rzeczy na głos, bo to też pomaga ułożyć pewne rzeczy w głowie.
To na pewno tak, właśnie ognisko, kontakt z przyrodą, spacer nad morzem.
No. Mhm.
Nawet w okresie teraz, kiedy mamy zimek, pomimo że wszyscy mówią, że jest zimno, że niby coś tego typu, są różne wymówki. Nawet ja się na tym nieraz złapałem, ale stwierdzam, że nawet jak jest ten chwilę tego czasu, tego nawet ten weekend, czy tam wyjść na tę godzinę, dwie, przemyśleć, wyciszyć się, zrelaksować w spokoju, z dala od cywilizacji, od czynników cywilizowanych.
Tak. No.
I to jest właśnie główny cel, cel, ali złoto, które tak naprawdę jest do odgarnięcia i nie żadnymi pieniędzmi, nie żadnymi pieniędzmi.
To jest główny temat.
To nie są potrzebne pieniądze tak naprawdę.
Nie są.
Kompletnie nie są potrzebne, one są wręcz zbędne w tej sytuacji.
Kompletnie. One pomagają, ale nie są potrzebne.
Pomagają, ale nie są zupełnie potrzebne. Nie są zupełnie...
Bo w zdrowym ciele zdrowy duch i zdrowy duch, który jest uspokojony, wyciszony, e, który ma czas dla siebie i wie, czego chce, może tych pieniędzy sobie nazarabiać.
Tak. Tak. Tak, tak.
I wtedy nie ma problemu. A jak się tylko, jak tylko skupisz się na tym, żeby zarabiać pieniądze, to się zniszczysz, zrujnujesz, zachorujesz.
Dokładnie.
Roz...
Tak, rozchorujesz się, zmęczysz, będziesz miał nerwicę, depresję i wszystko.
Tak. No.
A dlatego dzisiaj spędziliśmy normalnie akurat dzień, poszliśmy na pizzę, przeszliśmy miastem, byliśmy na zewnątrz, siedzieliśmy w budynkach, przeszliśmy całe miasto, dotarliśmy na Chełmską, na las zupełnie w innym klimacie, w nocy zrobiłem survival nocny, czyli coś, nie płacimy za to tyle, co do pójście do kina, do galerii, kupić sobie rzeczy czy kosmetyki, czyli tak naprawdę możemy kupić coś, czego nie kupimy za żadne pieniądze tak naprawdę.
No. Tak. No. Sami sobie sprawiliśmy przygodę. <laughs> Dokładnie.
W dzisiejszym na przykład dniu, którym spędziliśmy.
No. No dobra, to co, trzymajcie się ciepło.
Dziękujemy, wszystkich pozdrawiam.
Pozdrawiamy serdecznie.
Polska Północna.
Yeah. <laughs> Tak.
Au, au!
Crazy like a monkey. <laughs> Na razie. <laughs>
Ale to dobrze.